Wielomodułowa maszyna w sposób kompleksowy wykonuje zabiegi ochronne na terenach wodno-błotnych. Służy m.in. do cięcia i zbioru roślinności miękkiej, twardej na terenach bagiennych i w akwenach śródlądowych. Pozyskane w ten sposób zbiory roślinności są przeznaczane na cele paszowe oraz jako biomasa na cele energetyczne. Prace nad projektem trwały 5 lat. Dzisiaj możemy pochwalić się pracującą maszyną o dwuczłonowej konstrukcji, o hydrostatycznym układzie napędowym, z gąsienicowym układem bieżnym i sterowanym manipulatorem. To wszystko umożliwia nam konfigurowanie maszyny w zależności od rodzaju wykonywanych prac, począwszy od wycinania roślinności trawiastej, przez rozdrabnianie i ścinkę zakrzaczeń, aż po wycinanie roślinności nawodnej i podwodnej z akwenów śródlądowych. Konstrukcja maszyny jest proekologiczna. Zastosowane media w układach są biodegradowalne, a emisja zanieczyszczeń jest zgodna z obowiązującymi przepisami. Maszyna ma zastosowane głównie w parkach narodowych i krajobrazowych oraz obszarach Natura 2000. Porusza się po terenach wodno-błotnych i akwenach śródlądowych. Posiada innowacyjny układ napędowy oraz modułowe gąsienice typu Delta, innowacyjny adapter do przemieszczania bel biomasy, a także innowacyjny zespół wysięgnika roboczego z podwieszaną głowicą ścinkową. Maszyna daje możliwość szybkiego pozyskiwania biomasy z trudno dostępnych terenów, uwzględniając aspekty ekologiczne. Wdrożenie maszyny usprawnia i mechanizuje prace związane z ochroną obszarów wodno-błotnych przed sukcesją roślinności. Ponadto zapobiega degradacji środowiska oraz hamuje spadek bioróżnorodności, zapewniając tym samym bezpieczeństwo ekologiczne środowiska naturalnego.